Witam serdecznie w grze Raid Shadow Legends. W dniu dzisiejszym będziemy otwierać szardy. Mamy event na podwójną, e, podwójne szanse na legendę. E, tutaj w newsach bodajże jest też o tym informacja, których szardów to dotyczy, czyli Ancienty, Voidy, Sacredy i e, później bodajże jeszcze Primale będą. E, Jest też informacja o fragmentofuzji Kroza, ale ja tych fuzji za bardzo nie robię, szkoda mi na to zasobów, także to sobie odpuszczam, zupełnie mnie to w tym przypadku nie interesuje. Chciałbym natomiast zgarnąć tego Eternala w evencie przy okazji otwierania szardów. Mamy tutaj z tego co widać sto jeden ancjentów, od nich zaczniemy. Myślę, że zaznaczę sobie, żeby te wszystkie postacie do rezerwowego bunkra wpadały. No i cóż, będziemy je otwierać, licząc, że chociaż na te sto sztuk jedna, może dwie legendy wpadną. No, zaczynamy niebiesko, jest pierwszy epik, Rektor, popularny, znany i lubiany, wciąż go używam. Natomiast nie przyda mi się <laughs> kolejny, kolejna kopia. No tutaj już jest niebiesko, jestem przyzwyczajony do tego, że przy evencie na podwójną legendę raczej tak dwa trzy epiki wpadają na dziesięć sztuk otwartych szardów. W przypadku ancjentów. O, Rockbreaker, nie znam tego pana. Taki zakuty łeb trochę. Co on tutaj ma? Chyba nic ciekawego nie przyda mi się. Pierwszy raz go widzę. Dobra, lecimy kolejną dziesiątkę. No są jakieś epiki, ale to zupełnie nie te postacie, o które mi chodzi. W zasadzie no jednak liczyłbym tutaj, że ta legenda wpadnie. Jestem też przyzwyczajony do tego, że z niebieskich szardów wpadają czasami legendy, przynajmniej u mnie, ale raczej niskiej jakości. To są takie postacie, które lądują zaraz w wolcie i raczej ich stamtąd nie wyciągam. No ale może się uda tym razem, przynajmniej raz coś konkretnego z tych niebieskich trafić. No tutaj znowu trzy na dziesięć epiki. Lecimy dalej. No powoli nam się kończą te szardy, więc w końcu ta legenda mogłaby wpaść. No, cztery pod rząd epiki. Wogot mi się przyda, bo chyba nie mam go wyplusowanego. Albo mam na plus jeden. W każdym razie gdzieś przynajmniej jedna postać do czegoś się tutaj przyda.
Niebiesko, mało punktów, trzysta czterdzieści zaledwie. Potrzebujemy ich znacznie więcej, bo tam dziesięć tysięcy potrzebne jest do zdobycia tej e, najlepszej duszy. Tu już mamy tysiąc sześćdziesiąt, więc lepiej. Kilka epików wpadło. Otwieramy dalej. Najbardziej mi też zależy tam na, prócz e, zdobycia tych, tego Eternala, tam są takie dwie książki legendarne, więc też się oczywiście przydadzą. Rzadka okazja, żeby dwie na raz zdobyć. O, <laughs> widzę, że skończyliśmy już otwierać niebieskie szardy. Jeden został, zostawmy go w spokoju. Czas przejść na Voidy. No tutaj też mamy niestety tylko jeden procent na wylosowanie jakiejś legendy. No ale trzeba próbować, bo sekretów nie mam zbyt wiele. Skądś te punkty trzeba sobie nagrać, więc sprawdźmy, ile ich mamy już. A mamy koło siedmiu tysięcy. Te punkty tutaj się pokazują z tego, co już zdążyłem zauważyć, z lekkim opóźnieniem, kiedy od razu powiedzmy tam sobie otwieramy szardy, to te punkty dopiero gdzieś za chwilę się poprawnie sumują, ale okej. Przyjmiemy, że mamy te siedem tysięcy. O, te wojdy wolniej się otwierają, to ma chyba e, bardziej budować taką atmosferę wyczekiwania na legendę, ale jak zauważyliśmy, nic tutaj ciekawego się nie pojawiło. No nic, może w Sakredzie i legenda? Nie, Husk. Mam go na plus cztery, więc w sumie nie przyda mi się za bardzo. No cóż, zobaczmy w takim razie jeszcze raz na tą punktację. Jest już ta druga legendar-, legendarna książka, siedem i pół tysiąca. Myślę, że może być troszkę więcej, co się pewnie za chwilę ta punktacja odświeży, ale na pewno tutaj jeszcze dyszkę tych voidów trzeba będzie otworzyć, chyba że nagle jakieś dwie legendy w dziesiątce, co nie wierzę, się pokażą. No jest Lua. Hmm, mamy dwie, dwa ale epiki, w sumie trzy już. No niestety. Trzeba będzie otworzyć Sakreda w takim razie. I teraz now nie, Kaiden, on był chyba potrzebny do jakiejś fuzji, ale e, niestety nie korzystam z tego ziomka. Dobra, co my tutaj mamy? dziewięć czterysta, no to już blisko. Myślę, że to jakoś, e, jakoś się tutaj dokulamy do tego Eternala. E, może w takim razie jeszcze tego Voida otworzę. I złoty strzał, niebieski strzał. Jakaś łuczniczka, do niczego mi nie jest potrzebna, pójdzie na, no ten kurczak pójdzie na przemiał. W takim razie jeszcze może Sacred.
I mamy Ruellę. No Ruella mi się przyda do wyplusowania postaci, bo gdzieś ją tam mam zbudowaną i czasami z niej okazjonalnie korzystam. A jak punkty? dziewięć siedemset, blisko, blisko, ale jeszcze musimy coś tutaj otworzyć. Void może tym razem i lecimy. Lecimy na niebiesko jak zwykle. Coś te Voidy mi tutaj nie idą. pięćdziesiąt punktów. No to ratujemy się Sakredem w takim razie. Ależ pech, jak pech to pech. <laughs> Co do Ugo, no fajna postać, ale mam już dwie zbudowane. Nie wiem, chyba może mi się uda tam wyplusować którąś z nich. Zobaczmy tutaj punkty. O, mamy chyba dziesięć tysięcy. dziewięć siedemset pięćdziesiąt pokazuje. No to jest to, o czym mówiłem, że z opóźnieniem się to pokazuje, bo ono musiało być pewnie te już dziesięć tysięcy, co się zaraz odświeży. Zbieramy sobie to, co tutaj mamy. Ten cross mnie nie interesuje, ale dają, to biorę. Książki najważniejsze, Eternal najważniejszy. No i w zasadzie chyba tyle. Będziemy się powoli żegnać. Nic ciekawego nie wpadło. Zero legend, przegrałem sto do zera, można powiedzieć. Cześć, trzymajcie się. Pa!